Zapraszam Was na kotlety de volaille. Na początku siekam natkę pietruszki bardzo drobno. Do tego dodaję wyciśnięty ząbek czosnku. Rozgniatam miękkie masło i mieszam razem z pietruszką, czosnkiem, a także odrobiną soku z cytryny. Następnie formuję wałeczki z takiego ziołowego masła. Mięso rozbijam, oprószam solą i pieprzem i zawijam moje wałeczki maślane. Wszystko spinam wykałaczką. Można też zrobić wersję z serem. Najlepszy będzie ser żółty, taki mega ciągnący. I tak samo zawijam, roluję dokładnie, ścisło i spinam wykałaczką. I każdą moją rolatkę najpierw obtaczam w mące, potem w jajku, a potem w tartej bułce. To wszystko smażę z każdej strony na rozgrzanym tłuszczu. Następnie podaję z marchewką i oprószam pietruszką. Smacznego!